Hejka wszystkim, ja jestem Monika i dzisiaj witam Was na naszym kanale. Jestem podekscytowana, ponieważ przychodzę z moją paczuszką ze strony Ever Pretty. Link do strony będzie niżej w opisie. Tak samo kod na 15%, jeżeli zrobicie zakupy powyżej 50 euro. Zapraszam Was serdecznie. Nie zamawiałam jeszcze na tej stronie, to jest mój pierwszy raz i już nie mogę się doczekać, żeby rozpakować produkty. Są to 4 sukienki, takie eleganckie, wyjściowe, naprawdę takie, które nie są na każdą okazję, o tak powiem. Ja nigdy takiego filmiku nie robiłam, więc postanowiłam coś takiego stworzyć. No i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszam Was do oglądania. Jeszcze chciałabym Was, kochani, zaprosić na moją grupę, którą otworzyłam, żebyście mogli być ze mną na bieżąco. Link będzie też niżej w opisie, także wpadajcie i bądźcie ze mną cały czas. Ok, więc rozpakuję moją paczkę. Jakąś pierwszą sukienkę i chyba zacznę od białej. Uhuhu, trochę coś wygląda jak ślubna. Jeszcze nie widziałam tych sukienek, żeby nie było. I pierwsze co, to jest moja reakcja. Ulala. Okej. Jak widzicie, tutaj całkiem fajnie zrobione. To ma być takie na ramiona, taka coś jak hiszpanka, ale posiada tu również ramionczka. I dół jest bardzo, ale to bardzo długi. Powiem Wam, że wykonana jest fajnie. Tutaj jest zameczek z tyłu. Nie będę rozpinać na razie. No i jestem już ciekawa, jak będzie to wyglądać na mnie. A więc tak się oto prezentuje ta sukienka. Powiem Wam, <laughs> że czuję się jak przyszła panna młoda. Może taki znak. Aczkolwiek sukienka jest super. Niestety jestem troszkę za niska do niej, ale idzie przeżyć. I naprawdę coś pięknego. A więc wyjmuję kolejną sukienkę. Niech to będzie czarna sukieneczka.
Ulala. Wow. Jak widzicie, tutaj jest prześwitująca. To jest usztywniana. Moje dziecko mi łapie już sukienkę, też się jej podoba. Tutaj jest lekka siateczka, a sukienka ogólnie jest welurkowa i tu ma takie guziki, także wiecie. Ogólnie również jest długa i jest cała brokatowa. Także powiem Wam, że wykonanie jest bardzo solidne. To moje dziecko jak coś. <laughs> I tutaj jest również zameczek, więc idziemy mierzyć! Wow, moi drodzy, nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, jaką gimnastykę wykminiłam, żeby zapiąć zamek. <laughs> Jestem sama i nie miał mi kto to zrobić. Aczkolwiek uważam, że sukienka jest perfekt. Oczywiście nie wiem jak wasze zdanie, ale dla mnie bomba daje wielką łapkę w górę. Oczywiście to jest taka suknia, nie wiem, sylwestrowa, bądź taka wieczorowa. I standardowo jest o tyciu za długa, ale myślę, że może w szpilkach nie byłoby tak źle. Ocencie sami. I ostatnia sukienka, powiem Wam, że nie wiem dlaczego myślałam, że 4 zamówiłam, a są 3, nieważne. W każdym razie sukienka, która na zdjęciu wygląda przecudownie, mam nadzieję, że w rzeczywistości jest również taka. Wiem, że kolor może trochę odnieść mylne wrażenie, aczkolwiek tutaj znowu jest z welurku takiego i tu po sam dół cekiny. Tutaj są takie właśnie <laughs> burgundowe, a tutaj już takie przechodzące w złoty, takie ombre. I tak, z tyłu jest zameczek. Oj, zawsze jak nie wyrobione, to tak chodzi. Dobra, widzicie, że jest zamek. Ja to rozpracuję, bo tutaj mi dziecko... O, pokażę Wam. O, broi. Powiedz, co robisz?
Oglądamy. Ładna? Chyba się podoba, bo taki szok. Takie cekinki mieniące się. Więc lecimy mierzyć! A więc sukienka prezentuje się tak. Jest bardzo obcisła, dopasowana. Aczkolwiek nie mogłam mieć biustonosza w nim. I trochę dziwnie się czuję. Ale zdanie już należy do Was i Wy ocencie, jak w niej wyglądam. So. <laughs> Tak to by się prezentowało. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać, którą z sukienek byście Wy wybrali, jeżeli byście mieli okazję i w której według Was wyglądałam najlepiej. Piszcie wszystko w komentarzach. Pamiętajcie o kodzie rabatowym na zakupy. Naprawdę sukienki są wysokiej jakości, więc dawajcie łapki w górę. Naprawdę myślę, że taki filmik mógłby Wam się spodobać. I jeżeli chcecie więcej, to koniecznie to napiszcie, więc może coś wtedy zamówię kolejnego z tej strony. No i co? Bądźcie ze mną na bieżąco, dołączajcie do grupy. Wszystko macie niżej w opisie, kontakty do mnie i cokolwiek. Także no. Mam nadzieję, że zostaniecie i będziecie śledzić moje losy. Ja już się z Wami żegnam. Na razie!